Dzień dobry wszystkim tu zebranym. Znajdujemy się właśnie pod Stadionem Śląskim w Chorzowie. I to jest rozpoczęcie rajdu charytatywnego Złombol dwa tysiące dwudziestego drugiego. Gratów jest dużo, są fajni ludzie. Normalna załoga jechałaby na start, my jednak mieliśmy jeszcze do wykonania dwie drobne sprawy, to znaczy pojechać po wlepy jednego z naszych darczyńców, pięćdziesiąt w T, pięćdziesiąt w F T. Minęliśmy dzięki temu polską wieżę Eiffla.
Kurna, nie wiedziałem, że w Polsce mamy wieżę Eiffla.
Wracając jeszcze sobie zeskoczyliśmy do centrum Chorzowa, ponieważ potrzebowaliśmy troszeczkę walutki.
Pod Stadionem Śląskim y, znaleźliśmy się jakoś mniej więcej przed dwunastą, czyli przed generalnym takim startem, bo ruszyć można było w każdej chwili, czy to był w piątek, czyli ten light check-in, coś tam, coś tam.
Late night check-in.
Tak samo mogliśmy o tej dziewiątej, chwilę po otwarciu ogólnie y, rejestracji, y, odebrać wlepy, wszystkie taboły, dodatki, oblepić auto i po prostu ruszyć. Nie trzeba było czekać na ten start o dwunastej.
Więc no, ja poszedłem ogarniać rejestrację naszej załogi.
Jak była ta nazwa?
Latajacy cyrk Poloneza. Więc myśmy trochę zabajdurzyli i całkiem późno przyjechaliśmy na start, co najprawdopodobniej uratowało nam dupę, ponieważ, jako się okazuje, zaraz przed startem po prostu były, istniały tam cztery radiowozy, które z, po prostu robiły przyjemność dla każdego złombolowicza, który tam się pojawił. Myśmy przyjechali tak na no, chwilę po tej dwunastej. Mieliśmy fuksa, ponieważ o trzynastej zamykana była rejestracja, więc wyrobiliśmy się praktycznie idealnie. Trafiliśmy akurat na moment, kiedy pojazdy zaczęły opuszczać Stadion Śląski i jego okolice. I to sk- skończyło się na tym, że Maciej jak zobaczył wszystkie, że pojazdy już zaczynają ruszać, to wszystkie rzeczy, jakie miał w rękach, wcisnął we mnie, wziął, wyjął kamerę i powiedział: spierdalaj, ja nagrywam.
Kiedy Maciek skończył rejestrację, ponagrywaliśmy chwilę załogi, no i przypadkowo dostrzegłem kątem oka żółtego poloneza z tabołami na górze, czym taki kapelusik na takiej pszczółce, no i to była załoga ZłomBee.
Dzień dobry, czy to ZłomBee?
Zombie.
Latajacy cyrk Poloneza. No, chciałem...
Siema, w końcu się spotkaliśmy.
W końcu się spotykaliśmy.
Czyli załoga, z którą ustawialiśmy się mniej więcej na wylot. Kiedyś tam prowadziliśmy transmisję, chyba w lutym albo w marcu, na temat Złombolu. Można się zgrać na starcie w kilka ekip, którzy jadą tymi samymi samochodami. Polecam się, jadę wąskim. Jest to też opcja.
Myślę, że się spotkamy.
Załoga ZłomBee powiedziała, że możemy jechać razem w konwoju czy coś. No kurde, czemu nie? No, mają tam niestety kilka tematów do poprawek, więc w ciągu tam godzinki, góra dwóch, będą gotowi do wylotu. No my tak naprawdę dopiero odebraliśmy wlepy, więc też potrzebowaliśmy trochę tego czasu, żeby się oblepić, przygotować. Drutowanie oczywiście przed startem było zaliczone.
Już się zaczęło.
Tak, co drutowaliśmy?
Wyjmując antenę od C B Radia, w pewnym momencie poczułem luz, drut został w ręku, a podstawka anteny została w samochodzie. Wypięło się tam troszeczkę.
Pierwsze druciarskie naprawy, mianowicie rozwaliło nam się C B Radio.
Antena właściwie i drutujemy. Nie mamy lutownicy.
Obrałem go troszeczkę, okręciłem naokoło jednego trzpienia, naokoło drugiego trzpienia, troszeczkę pomogłem taśmą izolacyjną, no i przejechało tak to cały złombol i działa doskonale.
Tam jeszcze były trytytki grane i tak dalej. No bardzo dobra robota, no nic innego, <laughs> inaczej tego nie skomentować. Kurna, co ciekawe, to było słychać nas na dobre trzy kilometry. Załogi mówiły, że panie, słychać się dobrze, a nawet aż na złombolowe standardy za dobrze.
No i pięć trzy trzy, oficjalne odpakowanie.
Oblepiliśmy auto wlepami organizatora, wlepami również darczyńców. Zrobiliśmy drobny unboxing tego, co dostaliśmy od Złombolu. Był kubeczek, nie kapek, a nie te ujęcie.
Wydaje mi się, że to jest kubeczek.
Kurwa. Dostaliśmy taki
Nie kapki.
<laughs> nie kapek.
Dwa kubeczki. Z... Ej, sprytne.
Fajnie.
Kurwa, zarąbiste. Taka książeczka instruktażowa, jak przykleić wlepy, mapka, proponowane kempingi i tak dalej. Zestaw ulotek do rozdania lokalsom. Tutaj uważam, że troszeczkę to nie wyszło, ponieważ dużo z lokalsami się rozmawiało. Ja im dawałem ulotki, no tym, którzy y, szprachali po angielsku. A uważam, że zabrakło właśnie tego, by był tam język ichni. Ale zakładam, że po prostu ulotki były tam kiedyś wydrukowane w ilości milionowej, żeby nie rozdrabniać się na każdy pojedynczy rok, bo sama organizacja na pewno ma dużo więcej ważnej roboty niż produkowanie jakichś ulotek.
<laughs> Patrzcie, co się dzieje, jak dodam obrotu, słuchajcie. To Po drobnym drutowaniu postanowiliśmy, że będziemy się powoli zbierać.
To
Akurat odezwali się ZłomBee. Słuchajcie, jesteśmy już gotowi, ogarnęliśmy swoje tam tematy, które nas zatrzymały. Możemy się łapać, możemy startować, jeżeli jesteście gotowi. Podjechaliśmy, przywitaliśmy się, wstępnie omówiliśmy właśnie, gdzie jedziemy, przez jakie tam mniej więcej państwa, jaka trasa. Opłaciliśmy wstępnie winiety, czyli tam na Węgrzech i na Słowacji. Wyjechaliśmy z Chorzowa, wiadomo, no, teren górzysty, więc fajne widoczki, mosty, nie mosty. A, przejechaliśmy już przez granicę polsko-czeską właściwie.
I nawet tego nie zauważyliśmy.
Tak, bo to była strefa Schengen, tak? Czyli nie trzeba okazywać dokumentów, chyba że jest kontrola, no to wiadomo, trzeba okazać tam dowód czy tam paszport. Przekroczyliśmy granicę z Czechami, zabraliśmy się z ekipą ZłomBee. Myślę, że pojedziemy przez dłuższą część całej trasy, a może nawet dotrzemy razem do mety, zobaczymy. Zaczęły się powoli już i wzloty, i upadki, czyli wdrapywanie się pod górkę i zjazdy dość strome. I oczywiście po tych zjazdach był dziewięćdziesiąt stopni w lewo, w prawo, góra, dół, wszystko kurna, no po prostu pokrętna droga jak...
Bardzo ostre zakręty.
Tak. No i szczytem wszystkiego była ściana, która się pojawiła znikąd. Była potężna, duża ściana, która waliła długimi, kiedy się za bardzo zbliżyliśmy do niej. Goni nas jakaś ściana, która błyska co i rusz.
No.
Ma jakiś problem, tylko nie wiemy jaki.
Złowrogo trąbi. Nie była w stanie pojąć tego, że jedziemy starym autem, które ma troszeczkę problemów w, z podjazdami. On musiał się pokazać, trąbił, w końcu się zagotował w nim, coś się zagotowało i zobaczył tylko kawałek prostej trasy, już wyleciał na lewy pas i, le- i wyprzedzał. Nie zwa- no w sumie to jego to tam tyle co boli, kto mu wyskoczy, no bo on jest ten większy i faktycznie jakby ktoś mu wyskoczył, to po prostu by go zepchnął.
On chyba już ma dość złombolu. Ściana nas w końcu wyprzedziła. Przejechaliśmy z Czech na Słowację.
Przejechaliśmy już Czechy, przejechaliśmy Polskę. No i tniemy dalej, aż na Węgry. Zobaczymy, czy dzisiaj dojedziemy do Węgier. Bratysława. Może dojedziemy. O proszę, dogoniła nas ekipa z Śkody.
O,
Widoki są nieziemskie. Te wszystkie góry, te podjazdy. Wow. A tobie jak się podoba?
jest wpyta.
Tak.
Lodówka się chłodzi, jakoś trasa leci. Nie ma jeszcze takich cholernych upałów, tak?
Na razie w pojeździe jest dwadzieścia osiem. Muzyczka gra.
Zenek oczywiście leci.
Zenek leci.
Kupa tasa, nie żaden inny Zenek podrabiany.
O, o właśnie tak, warto to, warto to nadmienić.
Tak.
A i to jest dzień, dzień pierwszy praktycznie, bo no dzisiaj był start, prawda?
Tak.
Wczoraj żeśmy dojechali, ale dzisiaj był oficjalny start, więc uznajmy, że dzisiaj jest dzień pierwszy naszego złombowego przejazdu.
Generalnie ZłomBee przez dłuższą część trasy prowadziło nas, my jechaliśmy za nimi. No i w końcu przed nimi pojawił się jakiś chyba Polonez Plus, więc zaczęli za nim jechać.
Wydaje nam się, że tam przed żółtym jedzie inna załoga.
Kiedy on zjechał na stację, żeby zatankować, my wszyscy oczywiście za nimi, za tą załogą. No i chwilę zatrzymaliśmy się, okazało się, że nie ma L P G. W sumie nie trzeba było się zatrzymywać tak naprawdę, więc tak.
Pogadaliśmy z nimi jeszcze troszkę.
Pobajerzyliśmy i pojechaliśmy dalej.
Jak już dojechaliśmy na Węgry, zaczęły się poszukiwania noclegu, no to wybraliśmy nocleg z karteczki złombolowej. Po dojechaniu na miejsce, no jako najbardziej płynny w angielskim zostałem wybrany, żeby iść i się zapytać, co też uczyniłem. No i nie zgadniecie, co usłyszałem. Nie ma miejsca. Okazało się, że cały kemping jest zawalony złombolowcami. Hotel naprzeciwko również jest pełen złombolowców i że dla nas nie ma miejsca.
Ekipa ZłomBee wyczaiła, że dalej, jakieś sto kilometrów dalej jest kemping, który jest prawdopodobnie jeszcze otwarty. Rzucili pytaniem, czy jedziemy. No kurde, no pewnie, że jedziemy, skoro wyjechaliśmy konwojem, no to chyba dojedziemy nawet i do mety.
Ruszyliśmy, ale jednak zmęczenie było zbyt duże.
I zlądowaliśmy koniec końców na innym kempingu w postaci stacji paliw przy autostradzie, zaraz przy chłodni, która sobie tak co, co dwadzieścia minut się uruchamiała.
Co chwilę autokary przyjeżdżały z turystami, wiadomo, do łazienki, czy tam gdzieś indziej, czy zatankować i tak dalej.
Na stację paliw wyjęliśmy sobie palniczek, zrobiliśmy sobie herbatki.
Spróbowaliśmy czegoś z Rudych Myszy, no generalnie fajna sprawa, tam był fajny klimat, no tam co chwilę przyjeżdżają turyści, my sobie siedzimy, rozmawiamy, no fajna sprawa, wieczór, chłodno, chłodna noc. Po tej in- integracji tak naprawdę każdy poszedł do swojego poloneza. ZłomBee miało ogólnie fotele stare, co nie? Były to stare pierdziawy, na których się no, generalnie miękko, o, rozsadzisz się i jest fajnie. A na przykład w naszym przypadku my zmieniliśmy te fotele, bo nam
Szczury zjadły.
szczury zjadły kanapę, nam z, zjadło mocowania, mocowania szyny właściwie foteli, więc nie było żadnej regulacji. Zmieniliśmy te fotele. Moim zdaniem są wygodne. Nie wiem, ja spałem już kilka razy i jest ok. Generalnie trzeba było wyjąć, bo tam są takie kieszenie z tyłu za tymi fotelami, trzeba było wyjąć książkę i trochę przesunąć lodówkę i koło, co nie? I wtedy mogłeś się troszeczkę bardziej pochylić.
Tak, dwa centy ci to kurczę dało.
<laughs> Zawsze coś, no. No to tak. Bez komentarza?
Myślę, że tak.
To Zatem pytania.
Pod ostatnim filmem nie było żadnych pytań, więc yy, wspominamy, żebyście, jak coś Was interesuje, to dawajcie znać w komentarzach. Tutaj Maciej podniesie Wam te komentarze, pokaże gdzie są.
Postaramy się odpowiedzieć na, na kolejnym materiale, który opublikujemy w kolejny czwartek lub piątek, lub jeszcze później czwartek lub piątek. Zobaczymy, kiedy to się uda. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Dziękujemy naszym darczyńcom, bez których byśmy nie pojechali na złombol, oraz wszystkim naszym widzom za wszelkie sugestie, dzięki którym właśnie mogliśmy tego poloneza doprowadzić do pewnego ładu. No.
Do zobaczenia w następnym materiale.
Trzymajcie się i na razie. Cześć!